Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Dotychczas na kanale były tylko recenzje podręczników do RPG-ów, a teraz chciałbym wam przedstawić moją recenzję a propos książek trylogii Łowcy Czarownic. Słuchajcie, ta recenzja, od razu mówię, jest podzielona na dwie części. Pierwsza część jest to część niespoilerowa, to powinno być timestampy, powinno być tam zaznaczone na dole, jak będziecie sobie przewijać film. A druga jest spoilerowa. Ta pierwsza jest dla tych, którzy może nie czytali kompletnie książek z Łowcy Czarownic i tak dalej i chcieliby się zainteresować, czy może godne polecenia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast druga część recenzji jest, lecę spoilerami i mówię dokładnie, co mi się podobało, co mi się nie podobało. To jest głównie nastawione do osób, które są już zaznajomione z trylogią Łowcy Czarownic i są ciekawi może, czy moja opinia jest taka sama jak ich a propos różnych części tych książek. Czas na część bezspoilerową. Słuchajcie, Łowca Czarownic jest o Mathiasie Thulmannie, bo łowcy czarownic, który w świecie Warhammera po Imperium podróżuje i zajmuje się swoim zawodem, czyli tępieniem mutantów i tak dalej. Jednakże może się już nasunąć w tym przypadku kilka pytań, bo powiedziałem w świecie Warhammera. Czy znajomość świata Warhammera jest w jakikolwiek sposób wymagana do przeczytania tej książki? Słuchajcie, według mnie tak. Według mnie tak. Prawdopodobnie można przeczytać tą książkę bez znajomości świata Warhammera, ale ja osobiście bym nie polecał. Jednak bym bardziej polecał to osobom, które znają świat Warhammera. Szczególnie, że... O, tutaj może znajdę. I na początku książki jest pokazana, będzie to gówno widać, bo ogólnie tak gówno rozrysowana, pokazana mapa świata Imperium. I to ciekawe, taki przygody mniej więcej rozgrywają się w okolicy Wurtbadu, czyli stolicy Stirlandu. I co ciekawego? Nie ma zaznaczonego Wurtbadu na tej mapie, ale co zaznaczyli? Bretonia, która nic nie znaczy w przypadku tej całej przygody i tego, co się dzieje w książce. Dlatego uważam, że jakaś znajomość świata Warhammera by się przydała, chociaż znaczy no jej brak według mnie może odjąć dużo książce. A jaki jest mniej więcej zarys fabularny tej książki? A dokładnie jest taki, że łowca czarownic Mathias Thulmann ze swoim pomocnikiem, najemnikiem Stengrem znajduje się obecnie w Wurtbadzie. Zakończyli właśnie jedno śledztwo, dosłownie heretyczka płonie na stosie i Mathias chce się zająć swoim śledztwem, którym zajmuje się od jakiegoś czasu prywatnym. Jednakże pojawia się jego przełożony, inny łowca czarownic, który informuje go, że jest sprawa w posiadłości Klausnerów, ponieważ tam giną ludzie. I Mathias Thulmann ma się tym zająć. Mathias, mimo że informuje go, że ma swoje śledztwo, ten mówi, że ma to gdzieś i ma po prostu podążyć za rozkazem.
No i Mathias wyrusza do posiadłości Klausnerów. Jest to dosłownie pierwszy rozdział, albo nawet nie cały pierwszy rozdział, dlatego myślę, że to nie jest żaden spoiler, po prostu nakreślenie mniej więcej sytuacji. Co do samych książek, powiem wam szczerze, przy pierwszej książce bywały momenty, że się męczyłem czytając tak na serio. Długie, rozwległe opisy niektórych okolic, które nic nam dosłownie nie mówią, albo przynajmniej na razie nic nam kompletnie nie mówią, ale a koniec końców i tak okazują się prawdopodobnie zbędne, żeby tutaj nie spoilerować oczywiście. Dodatkowo relacja pomiędzy Mathiasem Thulmannem a Stengrem jest przedstawiona w sposób, który ja zbytnio nie lubię w książkach. To znaczy, że oni się znają ogólnie kilka lat i prawdopodobnie są przyzwyczajeni. Stengr jest dosyć przeciwieństwem Mathiasa Thulmanna i Mathias daje temu często upust słownie, ale daje mu upust słownie temu w ten sposób, jakby dopiero co się poznali. Po prostu jest dla zarysowania ich relacji, jest przedstawiona relacja, jakby się znali od niedawna, pomimo że się znają kilka lat. I powiem wam, że według mnie bardzo sztucznie to wygląda i wręcz czasami boli w oczy. Dodatkowo w tej książce znajdują się opisy mniej więcej czym jest wiara Sigmara, kim jest wielki teogonista i tak dalej. Mniej więcej o świętych relikwiach. Jeżeli ktoś zna uniwersum Warhammera, tym bardziej może go to męczyć, ponieważ jest to coś, co no po prostu, jeżeli się zna uniwersum, to się wie i czyta się po prostu formułkę, którą już się zna. Natomiast możliwe, że to jest pomocą dla osób, które nigdy nie przeczytały ani nie znają nic ze świata Warhammera. To rzeczywiście takie formułki, jak na przykład kim jest łowca czarownic i jak patrzy na sprawy, albo jakimi sprawami się zajmuje, jakie są środki czyszczenia herezji i mutantów, tak to nazwijmy, to jeżeli nikt nie znał świata Warhammera, to rzeczywiście to może mu troszkę nakreślić sprawę. Jednakże jeżeli chodzi o przyjemność czytania, według mnie to się o wiele bardziej, o wiele lepiej rozkręca w przypadku drugiej i trzeciej książki. Ponieważ w przypadku pierwszej, no jeżeli mamy nakreślane właśnie te myśli Mathiasa Thulmanna, mamy nakreślane relacje między Stengrem albo innymi osobami, tak słownie jakby znali się pierwszy raz, mimo że znają się od jakiegoś czasu, to w drugiej i trzeciej jest to już pominięte. Już rzeczywiście to wygląda, jakby postacie znały się więcej czasu. Rzeczywiście zbędne, długie opisy lokacji, które czasami są nieprzydatne, też zniknęły. Można powiedzieć, że książka na tym się odchudziła, ponieważ pierwsza książka miała około chyba 360 stron. Zaraz sobie zerknę, nie ta książka w sumie, <laughs> 320 stron. Druga miała około 200, chyba 40, trzecia miała 260 coś. Druga i trzecia książka na tym zyskały. Jednakże to nie jest tak, że tylko zrzędzę na temat tej książki. Takie bardziej mniej przyjemne rzeczy chciałem zostawić na początek, a te Lepsze mieć na koniec powiedzieć w jednej kupie. Słuchajcie, ta książka, te książki robią bardzo dobrze. To jest pokazanie pracy łowcy czarownic. Czym on się zajmuje, jakie ma właśnie sposoby też do czyszczenia i to są w praktyce pokazane, jakie czyszczenia herezji, mutacji i tak dalej. Dodatkowo jakie ma prawa, co może zrobić łowca czarownic wobec wieśniaków, co może łowca czarownic zrobić wobec szlachty, co może łowca czarownic zrobić w przypadku, jeżeli wjeżdża do nowego miasta, czego może oczekiwać, czego może zażądać od tutejszych burmistrzów na przykład, tak to nazwijmy, władców miejskich i tak dalej. I może mini, mini spoiler, ale w tych książkach nie pojawi się tylko jeden łowca czarownic, pojawią się też inni. Dzięki czemu możemy zobaczyć, jak wygląda łowca czarownic, który rzeczywiście jest, nazwijmy to, prawy i chce pełnić swoje obowiązki wobec Sigmara i koniec końców w wielu momentach kieruje się również sercem, nie tylko rozumem. Mamy perspektywę łowcy czarownic, który korzysta ze swojej pozycji i powiedzmy robi karierę na tym głównie, oraz mamy też na przykład perspektywy łowcy czarownic, którzy są po prostu zwykłymi brutalami, którzy cieszą się tym, że mogą pójść gdzieś do wioski i kogoś pizdu potorturować. I tutaj mamy perspektywę tych łowców czarownic. Dlatego myślę, że to może być ciekawe do przeczytania, bo to rzeczywiście pokazuje nawet konflikt z samym, nazwijmy to, zakonnic Sigmara, jak to wszystko wygląda. Ogólnie sam osobiście oceniłbym tą książkę takie solidne 8, 8,5 na 10. Bywały momenty bardzo dobre, szczególnie, że powiem tylko tak, mini spoiler, jak jesteście na ostatnich 100 stronach książki, to sobie nie rozplanowujcie, że podzielicie te ostatnie 100 stron na przykład dwa razy do tego siądziecie. Nie. Nie, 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 nie. To się planuje jeden moment, kiedy przynajmniej te 100 stron naraz ostatnie możecie przeczytać w każdej z książek. Wracając, były momenty bardzo dobre, ale mówię tak, pierwsza książka troszkę zanudziła. Poza tym teraz spojrzałem sam na cenę. Może się nie przyzwyczaiłem do obecnego standardu cenowych książek, 42 zł za książkę, czyli łącznie 126 zł za trylogię. Czy według mnie dobra cena? Może trochę za duża, może trochę za duża, ale mówię, w drugiej i trzeciej książce dużo rzeczy zostało polepszonych, przez co nie warto patrzeć w tym przypadku na objętość, a można warto spojrzeć na treść po prostu. A treść według mnie jest bardzo dobra, szczególnie dla osoby znającej się na świecie Warhammera. Jeżeli ktoś nie zna tego Warhammera świata, mówię tak, ocena niżej można by dać, taki 7,5 na przykład tej książce, bo może być cały czas ciekawa, dobrze narysowuje postacie, Ma trzymające wątki i tak dalej, ale ktoś może się zagubić po prostu w tym, co się tutaj koniec końców dzieje. Okej, a teraz jest część spoilerowa. Słuchajcie, teraz w końcu mogę siąść do tego trochę lżej, troszkę swobodniej, bo po prostu zacznę mówić, co mi się podobało w fabule, co mi się nie podobało. Jak już wspomniałem w części bezspoilerowej, no nie podobały mi się te relacje Thulmanna z Stengrem? Już nie pamiętam, nie pamiętam, nie wiem jak to wymówić, to było napisane. <laughs> To mi się to nie podobało na początku, jak oni rzeczywiście, że oho, tu opił się, to tam, to kuźwa gościu, znasz go kilka lat. Szczególnie, że w przyszłych książkach było widać, tej drugiej i trzeciej, że on już na to aż tak bardzo nie zwracał uwagi. Bardziej rzucał po prostu kąśliwe uwagi, niż na serio był podirytowany tymi sprawami. Dodatkowo według mnie zbędne właśnie przydługie opisy oraz skakanie wątkami pomiędzy w jednym momencie łowcę czarownic, ma 4 strony swojego, czy 5 stron akcji, później przenosimy się na nekromantę, później nekromanta jeszcze z kimś obcym gada, przenosimy się jeszcze w to miejsce, tu kogoś porywają przez dwie strony i według mnie takie skakanie wątków mogło być troszkę, można, trochę się pogubiłem i mówię, też mi się nieprzyjemnie przez to czytało, chociaż to mogło być spowodowane tym, gdyż tak na serio przez w sumie, nie pamiętam ile, 2, 2,5 roku miałem przerwy od czytania książek, więc to może musiałem po prostu się rozkręcić, jeżeli chodzi o tą kwestię. Dodatkowo śledztwo w pierwszej części, co w pierwszej książce. Ja lubię śledztwa, za pomocą których w pewnym momencie jak zatrzymamy tam książkę, film, grę czy coś ten deseń i siądziemy na to na spokojnie, jesteśmy w stanie jakoś wywnioskować, co się tutaj dzieje. Natomiast tutaj nie było kompletnie nic takiego do wywnioskowania. Co by pomogło chociażby? Pomogłoby jakby umieścili mapę posiadłości Klausnerów, na którą Thulmann nakreślał znaki, bo z opisu po prostu książki nie można było wywnioskować kompletnie, co to są w sumie za znaki, co się dzieje, jak to jest ułożone, w sumie w jakiej perspektywie leży zamek Klausnerów w porównaniu do innych okolic, do tej nawet śniedzi, do tych drzew, co się rozpadały. Też trudno mi było pojąć, w którym miejscu w sumie ten las się niszczy tak na serio. Więc to mogło być pomocne, myślę. Natomiast niestety czegoś takiego nie było tutaj wprowadzonego, przez ja czułem się lekko zagubiony. Szczególnie, że pierwsza część wyglądała, na razie mówię do pewnego momentu, wyglądała bardzo sztampowo. Wręcz czułem się, jakbym czytał Warhammerową wersję tej Klątwy Strahda, czy jak to się tam nazywało, tam Czy tam Ravenloft w to D&D, o to mi chodzi, że a tutaj mam jakiegoś nekromantę, tu mamy jakąś wioskę przestraszonych wieśniaków, tu mamy jakąś szlachtę, tu mamy tego, tu mamy nieumarłych i tu mamy jakichś ludzi, którzy chcą to wszystko naprawić. No i mówię, troszkę tak sztampowo to się czytało, szczególnie, że był ten archetyp wrednego, acz sprawiedliwego łowcy czarownic, który wierzył, że palenie na stosie to robi to dla Boga. Archetyp jakiegoś tego comic reliefa, czyli sztęgra, który sobie chlał, wyrywał ten lożki w karczmach i tak dalej, ale był dobrym wojownikiem, był dobrym kolegą koniec końców. Mamy zgorzkniałego przywódcę z podejrzanym przywódcę, lorda, zgorzkniałego lorda z podejrzanym tym asystentem. Mamy dobrego syna starszego oraz złego młodszego, w cudzysłowie. To wszystko wyglądało według mnie sztampowo. Do pewnego momentu, aż nie została odsłonięta historia całego tego wydarzenia, co się działo w zamku Klausnerów, oraz samymi Klausnerami, czyli że była jakaś dwójka Klausnerów, chyba bliźniacy, jak pamiętam, bo jeden mówił, że i chyba wyszedł 10 minut szybciej niż drugi. I ten starszy w wyniku, jak rozległa się plaga, wyjechał w pizdu, żeby próbować znaleźć rozwiązanie na tą plagę, a ten młodszy w tym momencie przygarnął sobie jego żonę przymusem, uwięził ją i jej córkę, a jak mu się znudziła, to w tym momencie podburzył, że jest czarownicą i spalili ją oraz córkę na stosie. I od tego momentu to było, ja pierdziel, dobra, to w tym momencie się rozkręciło. W momencie nawet, jak była retrospekcja a propos jak Klausnerowie, czyli tam już jeden Helmut Klausner chyba to był i Sibehaj, byli w Mordheim i jak ten Sibehaja unieruchomił i jak zdzierał z niego skórę, to się później okazało, że oprawił w tą skórę jeszcze tą książkę z czarami i tak dalej. Die Buche und Anholden chyba jakoś tak się nazywało. No to wtedy to się rozkręciło. Dosłownie końcówkę tej książki, jak planowałem, okej, doczytam mniej więcej do 300 strony. Nie było opcji, nie, tam do 200, nie wiem, 60, już nie pamiętam. I tutaj siadłem i przeczytałem rzeczywiście do samego końca, bo tak to mnie trzymało po prostu w emocjach. Jednakże w tym przypadku mam jedną... Później w kolejnych książkach pojawia się minus, którym nie chciałem wspomnieć na... Nie niespoilerowej wersji, a dokładnie to, że w książkach pierwsza, o ile kończyła się według mnie satysfakcjonująco, czyli jakoś tutaj widzieliśmy konsekwencje akcji, tutaj wyjechali, ten został pokonany, tu jakiś tam pogrzeb tych szlachciców został zrobiony, Gregor leży w łóżku, bo tam no krew wampira się do niego dostała. To tyle w drugiej i trzeciej książce, szczególnie najbardziej mnie to bolało w trzeciej, nie ma żadnych konsekwencji ich akcji tak na serio. Kończy się akcja, kończy się książka w tym momencie. To mi się nie podoba. Nawet już wolałbym takie przyciągające zakończenie, jak to było we Władcy Pierścieni, gdzie wydaje się, okej, koniec książki, a tu jeszcze hobbity wracają do Shire i walczą z Sarumanem. To wolał już bym takie zakończenie, niż zakończenie jak było tutaj. Na podstawie, okej, mówisz od razu w trzeciej książce, okej, pokonaliśmy wielkiego szczuro, tego przodka szczuroludzi, koniec. Co to kurwa, a gdzie jest jakiś powrót do Altdorfu? Gdzie jest zdanie raportu? Gdzie jest reakcja z tego, ich tego przełożonego, jaką miał Sforza? Gdzie jest jego reakcja? Nie wiem, dużo rzeczy w tym momencie mi brakowało na zakończeniu. I według mnie śmiało można było dać jeszcze 30 stron książki jakby samym podsumowaniem tego, co się wydarzyło. Szczególnie, że ten Carandini, ten nekromanta przeżył, Gregor przeżył jako ten nieumarły wampir. I nie wiem, czy gdzieś jest rozwinięcie tego. Sprawdzałem sobie na necie, bo też to dla mnie tak urwane było. I są niby pojedyncze opowiadania jeszcze o Mathiasie Thulmannie, ale nie wiem, czy któreś z tych opowiadań jest po polsku oraz czy niektóre z tych opowiadań kontynuuje ten wątek, czy trzyma się kompletnie czegoś innego. Jeżeli też jeszcze o zakończenie tylko wspomnę tej trzeciej książki, na przykład brakowało mi chociażby wyglądu, co zostało z tego miasteczka, gdzie te szczuroludzie się osiedlili, też był kult tych szczuroludzi. Po tym jak ten przywódca Szary Prorok zrobił czystkę z ludźmi. No to też brakowało chociażby tego opisu, jak wyludnione, czy zniszczone, czy zepsute teraz to miasto się wydaje. Ale tak jak po części, której bezspoilerowej, teraz przejdziemy do dobrych rzeczy. Chciałbym rzeczywiście teraz taką falą tych dobrych rzeczy wypłynąć, co mi się bardzo podobały. Mówię, mi się podobało to, jak ujawnili tą historię Klausnerów. Wtedy według mnie pierwsza książka ruszyła i się rozkręciła. I wtedy już wszędzie było widać motywację ludzi i tylko czekałem na konsekwencje, jak to wyjdzie, kto ile siebie da rady, kto ma jakie możliwości, kto ma jakie zaplecze, bo to czasami kwestia zaplecza.
Podobało mi się w drugiej części, praktycznie cała druga książka mi się podobała, wam powiem. Cała druga. Od początku, jak przyjeżdżali do Wurtbadu i strażnicy byli zmuszeni wpuścić łowcę czarownic do miasta, tak przez to, jak Gregor tam się dostał, przez to, co się działo w mieście, te eksperymenty na ludziach i tak dalej. A najbardziej, znaczy też już nie pamiętam, jak się nazywał ten łowca czarownic, co wtedy zarządzał tym Wurtbadem, co podpalił tą wieżę z szaliankami, to też tak na mnie, kuźwa, tak, o ty śmieciu, i nie byli w stanie tego ugasić. Też to czułem. Czułem moc tego zdarzenia, czułem po prostu, co się dzieje i czułem to, co czuje Thulmann w tym przypadku. Ale co mi się najbardziej podobało? Najbardziej mi się podobało, jak pod koniec tej drugiej książki oni idą do zamku z zaproszeniem, chyba Majster się nazywał tamten łowca czarownic, z zaproszeniem do Majstera od tego grubego, tego lorda tego Wurtbadu. Nie wiem, czy on był baronem chyba, czy grafem? Baronem chyba. Od barona zaproszenie. No i on sam, i jeszcze ten, o, a może zejdę do tych gości, im się pokazać, bo co będę w łóżku leżeć, mimo że mi ten czarodziej tutaj proponował, żeby zostać w łóżku. I to mi się podobało, że pojawiają się łowcy, idą tam łowcy czarownic, całym zakonem praktycznie z Wurtbadu. Idą tam, pojawi się ten baron Ropucha, ten z Nurgla, pojawi się wampir, nekromanta, Skaveni i Gregor. I to tak, kuźwa, ja pierdzielę. I wszystko w jednym momencie. I po prostu czytałem tak podjarany tą część, czekając na to, jak to się skończy. I koniec końców Skaveny, można powiedzieć, wyszły zwycięską ręką, bo <laughs> przypadkowo, ale zgarnęły tę książkę z czarami od Klausnerów i czmychnęły, a ludziom udało się jakoś to przeżyć. No mówię, druga książka według mnie była takim pikiem, jeżeli chodzi o to, co się tam działo. W trójce troszkę mi się, znaczy tak, odsunięcie wątku Karandiniego, który pojawił się praktycznie przez chwilę na początku i przez chwilę na końcu, razem z Gregorem, praktycznie troszkę, no, można było według mnie to zrobić lepiej, ale to było jak najbardziej zrozumiałe, że niestety on nie miał żadnych śladów, gdzie ma podążać za Skavenami oraz za Thulmannem i dopiero za pomocą tej wizji udało mu się tam dotrzeć do celu, a i tak za późno. Natomiast jak już no brakowało mi czegoś w tej trzeciej książce, brakowało mi po prostu. Według mnie druga wypadła najlepiej, trzecia ok, Pierwsza, szczerze, trochę chyba najsłabiej ze wszystkich, ale cały czas dobrze. Jeżeli ktoś z was przeczytał tą książkę, serdecznie teraz poprosiłbym o polemizację. Prawdopodobnie zapomniałem wspomnieć o niektórych wątkach. Bardzo mi się podobał wątek tego miasta, co koniec końców oddawał cześć Skavenom. Bardzo mi się podobało to, że bo pojechało trzech łowców czarownic, jeszcze dwóch z Thulmannem wtedy, co był jeden tym wielkim zelotą, z biczownikami jeszcze, co pojechali do tej wioski. To mi się bardzo podobało, że ten zelota miał kompletną rację tak na serio. Wydawał się być obłąkany, a miał tak na serio rację. I w momencie jakby zaczęli przeszukiwać mieszkańców, to by wyszło to lepiej niż plan Thulmanna, gdzie Thulmann stał się w pewnym momencie słaby, żeby tej swojej laski Silii, nie, też Silia chyba się wymawiało, Silii, żeby jej tutaj nie zrazić, nie urazić. No stał się po prostu miętki, a ten Zelota to on chciał cisnąć, chciał cisnąć, chyba niestety zginął na koniec. Tak, od tego dużego, szczurzego proroka zginął. No ale słuchajcie, jeżeli czytaliście to i macie odmienne zdania do jakichś tutaj wątków czy coś, czymś też chcielibyście się podzielić, śmiało piszcie, śmiało chętnie przeczytam, śmiało jeszcze skomentuję. No możliwe, że w tych nie wiem, parunastu czy około 20 minutach nie udało mi się zmieścić wszystkiego, co chciałem powiedzieć, bo też sobie super szczegółowych notatek nie robiłem. Po prostu cieszyłem się książką czytając i tyle. Więc napiszcie też, jak uważacie, co uważacie o tej książce. Do zobaczenia następnym razem. Następnym razem, myślę, chociaż to pewnie będzie troszkę za jakiś czas, pojawi się trylogia Maulusa, Mrocznego Ostrza. A za jakiś czas, ponieważ jest ona po prostu grubsza, każda książka wydaje się grubsza od Łowcy Czarownic, dlatego troszkę więcej czasu mi prawdopodobnie zejdzie, ale no to jest teoretycznie najszybsza recenzja książki, która może się zjawić na kanale. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.